Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Grand Theft Auto San Andreas DYOM. Dzisiaj misja pod tytułem Zabić zdrajce. Zabić zdrajce. E, misja stworzona przez G T A Polska. Stary przyjść pod bar. Czemu? To pilne. E, jedź do baru Green Booty. O. Sentinel pojawił się z dupy. He, he, he. Okej. Jesteśmy. Ten Green Boots. Trochę mnie przeraziło, że Sentinel pojawił się tak z dupy. Wbijaj na górę. Idź na górę. No dobra, idziemy na górę. Zobaczymy, co się stanie. Sam jestem ciekaw, co tutaj się stanie w tej misji. No i co? Zwykła transakcja. O kurwa. A to ci zdrajcy pierdoleni. Dobra, ja zwołam ekipę, ty zajmij się broniami. Dobra, Michał SKadryl, odpierdalają. Odpierdalają się w barze. SKadryl. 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 Ten fame. Nie, ten rak, ten rak YouTube'a. Dobra, jedziemy znowu na Grove Street. Wracamy się na Grove Street, żeby wziąć y, bronie lepsze. Spoko, spoko, spoko. Y, jest, są tutaj jakieś fajne bronie. Co tutaj? A K M P pięć, Deagle i kamizelka kuloodporna. No spoko. Na szczęście Ryder jeszcze ich nie wziął. Tak, mamy szczęście. Jedź, do chłop-, jedź po chłopaków. Nie do chłopaków, po chłopaków. No to lecim, lecim, lecim. To w ogóle jakieś daleko jest, czy nie? Gdzie to jest? Hm? Mhm. Gdzie to? O, okej. Tam są, tam są. Tam są moi ziomale. Hmm, tak, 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 tak. Okej. Tutaj to są moi ziomale? Tak. Wsiadajcie. Hmm. Ładnie są uzbrojeni wakacze. Jedź z ziomkami tutaj. Yy, chodź, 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 chodź. Chodź, amigo. Siadaj, siadaj. Lecim. Lecim z tym koksem. Gdzie my musimy? Tutaj gdzieś... Mm, Okej. Hmm. I co teraz? Zabić strażników i pułkownika. Wow!
No, pięknie, pięknie. Fajna wojna gangów. <laughs> Trzeba tutaj rozwalić szybko ochronę. O Jezu, policja jest w tej misji włączona. Nie chcę policji. Oj, trzy gwiazdki już, bo zabiłem policjanta. Fuck. Okej. Jeszcze jedna osoba gdzieś tam. No co? Co? Kto mnie z shotguna za zaatakował? Nie mów, że... Nie mówcie, że nasi. Co jest? To jest ten typ. Śmieciu, idź stąd. Dobra. Co teraz? Idź tutaj. Bardzo mi przypomina misję Sukina, wiecie co? No, też tutaj e, miejsce się działo. O, to f... Nie, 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 nie. Fuck, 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 fuck. Co ja teraz zrobię? No właśnie, co ja teraz zrobię? Nie mam pojęcia. Dobra. Powolutku, spokojnie, nie na szybko, ostrożnie będziemy iść. Tutaj nie ma, dobra. Czyli pewnie z prawej strony są. Tak jak wiedziałem. Dobra, jest, udało się. Okej. Jedno z głowy. Teraz tutaj pewnie jest. Tak, wiedziałem. Pięknie. Nie zaatakował mnie. Tutaj kolejny. A, mają włączoną głowę. No to spoko. O, został rider śmieć. No to zabijamy go. Zdrajca jeden. Dobra. Pięknie, pięknie, pięknie. Zaraz zdechnie. Jeszcze kilka strzałów. Dobra, już. Co teraz? To koniec. Smoke, smoke, smoke. Czego masz shotguna? Nie! Zabij smoke'a. Ale on ma shotguna, fuck. Uda mi się? Czy mi się uda? Warto zaryzykować, ale nie wiem, czy mi się uda, czy nie. <laughs> Cichajcie tam. <laughs> Nie chcę przechodzić znowu tej misji. No bo ma, włącz... Kurde, macie shotguny w tych misjach. Nienawidzę shot shotgunów. No popatrzcie, no. By mnie zabił pewnie. Chociaż ma zeza. Smoke. Gin, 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 gin.
No kurde, ile ty grubasie możesz przyjąć tych kul na klatę. <laughs> Dobry tekst, dobry, wiem, wiem. No, w końcu zdechł. Gdzie jest Cloud? Cloud też był? No chyba też był. Wyleciał do Liberty City. Podłóż bombę. E, okej. Okej, spoko. Zapomniałeś wyłączyć aktorów w cutscence, żeby ich schować. Dokładnie. Bomb has been planted. Tym, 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 tym. Terrorist wins. Mam cztery gwiazdki, nie goni mnie policja. Nice. Boom! Terrorist wins. Bloki koła... A, teraz zdobyty. No i misja wykonana. Mam, mam nadzieję, że misja wam się podobała. Oceniajcie w komentarzach. Eluwa.